Pewność siebie i wartości nie są trudne do posiadania. Pod warunkiem, że przestaniesz się okłamywać, kim musisz się stać, aby je posiadać. Oraz na temat tego, kim chcesz być i co chcesz osiągnąć. Czy to ma dla ciebie sens? Oczywiście nie jesteś pewna siebie, jeśli każdego dnia patrzysz w lustro i robisz sobie wyrzuty, ponieważ znowu nie zrealizowałaś swojego planu, znowu nie zrobiłaś nic, aby przybliżyć się do realizacji swoich celów. Pamiętaj, że sama do siebie nie masz godności i szacunku, jeżeli mówisz, że będziesz się rozwijała i uczyła, aby osiągnąć swoje cele, a tego nie robisz. Jeżeli tak właśnie jest, to myślę, że teraz, w tym momencie, jak oglądasz to wideo, to jest odpowiedni czas, aby to zmienić. Jeżeli zgadzasz się z tym, zaobserwuj mnie po więcej oraz zostaw serduszko w komentarzu.